Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Witamy Państwa w 750. odcinku naszego programu. No niestety nie będzie to odcinek wesoły, będzie to odcinek bardzo smutny. Zaczynamy od filmu z Łodzi, no aż trudno o nim mówić. Dwóch młodych chłopców idzie do przejścia dla pieszych, przyciska przycisk, czeka na zielone światło. Niestety światło zapala się, ale na przejściu przez tory tramwajowe, nie dla nich. Oni przez pomyłkę zaczynają przechodzić przez to przejście, no ale im się to nie udało. Jeden z chłopców kilka dni później umarł w szpitalu. Tam był taki jeden moment, kiedy ten chłopiec, który później zginął, zobaczył kątem oka ten nadjeżdżający samochód i on wykonał ruch, no niestety do przodu i to go zgubiło. Gdyby się cofnął, być może by przeżył. Czy tego wypadku dało się uniknąć? Być może on wydarzył się właśnie przez to zielone światło, które tak bardzo myli pieszych.
Zdarza się niestety pieszym, rowerzystom, kierowcom, że popatrzą nie na ten sygnalizator, na który popatrzeć powinni. Ale tak nie powinno było być. Widać, że włączyli to światło zielone, znaczy oczekiwanie na nie, że chcieli przejść prawidłowo, że nie spieszą się jakoś za bardzo, ale popatrzyli źle. My ciągle nawołujemy. Ruch drogowy wymaga koncentracji. Jest on coraz bardziej skomplikowany. Wszyscy musimy być cały czas skoncentrowani i uważni. Tak się nie stało. Ale popatrz, kiedy ci piesi zostali najechani, jak kończyli przechodzenie. No więc może można było tego wypadku uniknąć, gdyby kierujący pojazdem, który najechał pieszego, jechał też uważnie. Zachował szczególną ostrożność. Przypominam, że zbliżając się do przejścia dla pieszych, obojętnie, przepisy nie mówią, czy z sygnalizacją, czy bez, kierowanego, niekierowanego, takiego czy innego, każdego, zbliżając się do przejścia dla pieszych, każdego, powtarzam, nawet jak mamy zielone światło, mamy zachować szczególną ostrożność, czyli zwiększyć pole obserwacji, bardziej się skoncentrować, zarzucić wszelkie rozmowy z pasażerem, przez ewentualnie, mam nadzieję, że poprawnie prowadzoną rozmowę telefoniczną, uchwycić mocniej koło kierownicy i przygotować się na ewentualne działania. Tego tutaj brakło.
Nie widać jakiegokolwiek zmniejszenia prędkości, jazda dość szybka, no i piesi trafieni, mimo wydaje się dobrej widoczności, przy końcu przechodzenia. Czyli oni byli widoczni, oni już chwilę przechodzili, nieprawidłowo przechodzili. No ale może można było uniknąć, zahamować, zmienić pas ruchu, jakoś objechać ich. Ja nie chcę też powiedzieć, że kierujący tym pojazdem jechał źle, ale on nie jechał dobrze. Można było lepiej, no ale piesi, przede wszystkim we własnym interesie, musicie patrzeć. Światło czerwone stoję. Nie możecie zasugerować czasami tak jest, że ktoś już ruszył i on na przykład przebiegł i zdążył, a wy powoli ruszycie i wyjdziecie pod samochód. Nie możecie się niczym zasugerować. Musicie uważać, musicie być skoncentrowani. Do tego wypadku nie musiało dojść, ale jest to kolejna ofiara ruchu drogowego i bardzo nam z tego powodu smutno.
Zostajemy oczywiście w temacie przejść dla pieszych. Mamy tutaj film od pana Patryka. No i to jest zdumiewająca sytuacja. Do takiego wypadku nie potrzeba prędkości. Przecież tutaj wszyscy prawie stoją. Poza tym kierowcą, który potrącił tego nieszczęsnego rowerzystę. Przecież on jest niemalże na przejściu dla pieszych. No i został najechany zupełnie znienacka.
Krakowskie Błonia, ulica Piastowska. Samochód przed pojazdem, z którego film jest zrobiony, zatrzymuje się, bo widzi rowerzystów, którzy zeszli z rowerów i poprawnie chcą przejść przez przejście. Ten samochód jeszcze stoi, widząc, że dojeżdżają kolejni rowerzyści, którzy zamierzają z tego przejścia skorzystać, też poprawnie, bo z rowerów schodzą. Niestety kierowca pojazdu z przeciwka nie rozczytuje sytuacji i uderzył, na szczęście chyba w rower. Odbiło tylko tego prowadzącego rower pieszego na chodnik. Jak widać wstał, więc chyba bez poważniejszych obrażeń się obejdzie, albo będą jakieś tam lekkie stłuczenia. No tak czy inaczej, znowu pytanie, dlaczego do takiej sytuacji dochodzi? Przejście dla pieszych, enklawa bezpieczeństwa. Notabene pojazd przeciwka się zatrzymał. Wprawdzie nie czyni to obowiązku dla kierowcy jadącego w przeciwnym kierunku do zatrzymania. Obowiązek zatrzymania jest dla pojazdu jadącego w tym samym kierunku. No ale przecież on powinien mieć świadomość, że tutaj zaraz mogą mu wejść piesi. W krajach o wyższej cywilizacji motoryzacyjnej ten kierowca nie miałby jakiejkolwiek szansy na wytłumaczenie się. Tam każdy wypadek na przejściu dla pieszych jest rozliczany, egzekwowany z winy kierującego. Dlaczego kierujący nie uważał? To było przejście dla pieszych. Nasi kierowcy nie uważają programowo. No i tak się to kończy.
No a tutaj w tym filmie, który przysłał nam pan Robert, no pieszy ewidentnie stoi już na pasach. Przecież ten kierowca niemalże przejechał mu po butach.
Zwróćmy uwagę, bo dość daleko do tego zdarzenia jesteśmy, ale ten pieszy nie czekał na chodniku. Ten pieszy był na przejściu. Ten pieszy miał pierwszeństwo. Ten pieszy musiał być przepuszczony. No dobrze, że w tym przypadku nic się nie stało, ale przecież cały czas jesteśmy na granicy o włos od śmierci. Podobnie jak ten z filmiku w Łodzi, drugi pieszy, który był naprawdę o włos od śmierci. Podobnie jak rowerzysta, który zszedł z roweru i chciał przechodzić przez przejście. No i ten pieszy, który też jeszcze jeden ruch nogą by zrobił i może miałby ją urwaną, złamaną, zostałby przejechany. Notabene, zwróćcie uwagę kierowcy, jak niewiele różni się, że pieszy stoi na chodniku, a może już podniósł nogę i zamierza wejść, a może już postawił stopę i w tym momencie już ma na pewno pierwszeństwo. Więc nie mówcie, że jak on stoi na chodniku, to ja jadę, bo ja mam pierwszeństwo. Nie. Mamy przepis rozporządzenia, który mówi, że mamy, zbliżając się do przejścia, zmniejszyć prędkość, żeby nie narażać na niebezpieczeństwo tych wchodzących. Ich wszystkich, nawet tych stojących, uważajmy za wchodzących, bo w każdej chwili on może tą nogę podnieść i położyć stopę na jezdni i będziecie winni, już ewidentnie winni wypadkowi. W krajach niemieckojęzycznych, w Skandynawii nie ma wtargnięć na przejście. Też zaczynajmy przyjmować to do siebie, szanowni kierowcy. Nie ma wtargnięć na przejście.
I kolejny film od pana Roberta. Klasyka polskich dróg. Jeden kierowca, który widzi, że ten kierowca przed nim zwalnia, żeby przepuścić pieszego, nie wytrzymuje. No przecież nie będzie zwalniał. Wyprzedza go i śmiga przez przejście. Klasyka polskiej drogi, prawda?
I to nie jest sytuacja, w której jechali obok siebie dwoma jakby niezależnymi pasami ruchu, co oczywiście też jest niedopuszczalne, jakby w tym przypadku doszło do wyprzedzania. Tutaj jest świadomy, w pełni wykonany manewr wyprzedzania klasycznego, nazwijmy to, czyli był za, zmienił pas i pojechał, żeby wyprzedzić przed przejściem dla pieszych, widząc oznakowanie. No właśnie, ale czy widział? A może nie widział? A może myślał o niebieskich migdałach? Albo jest przykładem klasycznego pirata, który wszystko ma za nic. Rzeczywiście klasyka niestety polskich dróg.
I jeszcze bardzo mocny film od pana Pawła. Przez przejście dla pieszych usiłuje przejść kobieta z niemowlęciem w wózku. I kierowcę, który zatrzymał się, żeby przepuścić tę panią, ominęły 3 samochody plus jeden motocyklista. To kierowców nawet nie przeraża fakt, że ta pani idzie z niemowlęciem, że jakby na nią najechali, to byłyby 2 trupy?
Ja myślę, że kierowcy tego tak w ogóle nie kalkulują, bo nie bardzo patrzą, kto stoi przed przejściem. Jest im to obojętne, niech stoi. Po prostu jest takie podejście. Tutaj pikanterii dodaje fakt, że kierowca, który się zatrzymał, jest na pasie do prawoskrętu.
Często inni kierujący nie rozliczają tego kierowcy jako jadącego w tym samym kierunku. Oni zakładają, że on już skręcił, on już jakby schodzi z pola widzenia. Takie przejścia są jakby szczególnie niebezpieczne i szczególnie piesi uważajcie na takich przejściach. Natomiast mówimy kierowcom, czy innym kierującom, bo rowerzyści też czasem tak jeżdżą jezdnią. Stop, dość tego. Samochód jedzie w tym samym kierunku i zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszemu. Musimy się zatrzymać, nie możemy jechać. To jest 10 punktów i o zgrozo tylko 500 zł. Powinno być chyba więcej.
I na zakończenie list od pana Roberta, jeden z setek, naprawdę setek listów o sytuacjach na przejściach dla pieszych, które państwo do nas przysyłają. Pan Robert prosi nas, żebyśmy pojechali na przejście w pobliżu ulicy Młyńskiej i Meissnera. Codziennie dojeżdżam tamtędy do pracy i naprawdę codziennie mnie wyprzedzają i omijają przed przejściem dla pieszych. Pan Robert prosi nas, żebyśmy dali znać policji o tej sytuacji. Policji damy znać i wybierzemy się tam w następnym odcinku.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.